Siemanko, z tej strony Mefju, witam was w moim kolejnym filmiku i dzisiaj dwa fajne meczyki. Pierwszy z nich to jest ten meczyk, w którym wbiłem trzy tysiące elo, aczkolwiek nie jest to żadne osiągnięcie, myślę, wielkie, bo ja tych faceitów po prostu grałem mało, jakieś tam, nie wiem, dziesięć na rok czy coś takiego, a teraz te dziesięć dwadzieścia, co grałem na rok, tu zagrałem w tydzień. No i następny cel to cztery tysiące elo, aczkolwiek najpierw może trzy tysiące pięćset taki cel, no i zobaczymy, jak to pójdzie.
Let's go stay, let's go play spawn, please.
François.
Paunowo chcę grać.
Oui, oui, ale mam resp na long gracza.
Ale fajne respy, ja pierdzie.
Oh là là, what Ah, okay, go B.
Go first round to B.
Okej, let's go.
I don't see you say.
Jeszcze flasha? More.
Three long.
Side down.
Okay, two last uh, long.
O, pa. Nice.
Good job, one mid.
Wyjechał dwóch.
Two middle, free, free, free. One more.
Side.
Plenty under window. Under.
A, ten under car.
Co on mówi, po co on mówi, jaki under window? Wysoka jeden. Wysoka side.
He was under window.
W B S ie chyba, wysoko.
Xbox, yeah?
Jest tam, w B S ie, w B S ie.
Nice.
Now they can cross, yeah?
Nie.
Yeah, dog.
Mm, Pushing mid, pushing mid. Wychylał, wychylał.
Can you orange?
Bomba na long.
A dobra, paka.
Okay, bounce long.
Ostatni, ostatni.
ten seconds, I think no time.
Lol.
Longa idzie. Nie ma czasu.
Yeah, that's it to play.
Nie zdążę, nie ma, nie ma.
Well played.
Side.
No to se spuszuję, nie? Wolność poczułem.
First flash. Nine. No, long. I back to
Jeden górny. Górny leży.
Przez smoke, przez molo wybiegł, co za wariat.
Jeszcze jeden górny. Górny, one lower low.
Dwóch?
I przed longiem drugi.
Jeden chyba ma.
I przed longiem był. Było info.
this guy.
Chodzę na do mida.
Long wychodzi. Dwóch long.
Idę, idę.
Dwóch long.
Two was long, care, cross.
Last dwóch long.
Nice.
Last two guys long, last two guys long.
Ja mam jeden.
Top mid, wybieg.
Top mid one.
Top mid one.
Pa, pa, patrz, patrz. Pół ma.
Last was long.
Last was smoke.
Chowaj, chowaj. Picking.
E, left, left.
Uh-oh. Nie.
Czemu oni cofnęli z, te, z tej długiej w sumie?
No. Green. Is a smoke.
Stay there. Pa, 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 jaki pec!
Yeah. B,
Free, free.
Wiedziałem, że to oni po czasie zawsze robią.
One was long.
One more B.
Rzutuję. One mid. One short, short.
To nie ma sobie te.
Ale respectable score, jak na obecne standardy.
<laughs>
O, ale resp.
Hey, go here with
C T i Gus.
Dwóch C T.
Side, no.
elevator. Good.
C T and go. Good.
Co jest?
Play behind. And one city.
Plantuję.
Za long zająć.
One short, one C T.
Dwóch, dwóch short.
Two short. And one city was.
Side dwóch. I C T. Nice.
<laughs> Dlaczego się ani razu nie trafił?
What the fuck?
Co oni zrobili w ogóle?
Nie wiedzieli, nie, nie dali info chyba.
I can go play.
<laughs>
Is it on?
Ale zanim przejdziemy do filmu, to czas na krótką reklamę dla wszystkich osób, którym być może brakuje świeżości w C S-ie. Chciałbym zaprezentować Wam SkinsMonkey, czyli stronę, która służy do tradowania skinów. Macie na niej przystępne prowizje, do tego darmowe pięć dolarów przy pierwszej wymianie i do tego bonus przy doładowaniu, który tutaj wynosi trzydzieści pięć procent, dzięki czemu wyjdzie Wam to po prostu taniej niż na przykład kupowanie itemów na Steamie. O co chodzi z tym darmowym pięć dolarów? Otóż na SkinsMonkey, jeśli użyjecie kodu, na przykład mojego kodu Mefju, to przy waszej pierwszej wymianie otrzymacie pięć procent cashbacku do kwoty stu dolarów, czyli jeśli zrobicie trade za pięćdziesiąt dolarów, to dostajecie dwa i pół dolara w bonusie. No a bonus się maksuje na pięciu dolarach przy kwotach stu dolarowych i wyższych. Więc ja sobie też odświeżę skina i pokażę Wam standardową procedurę, czyli wybieramy nasze skiny, znajdujemy z pomocą filtrów albo bez, po prostu nazwy wpisujemy, wybieramy to, co nas interesuje, robimy trade'a, standardowo potwierdzenie na fonie, no i tyle, mamy itemek. I też możecie normalnie wymieniać swoje skiny na itemy z tradelockiem i odebrać ten dany item, jak ten tradelock minie. Generalnie strona jest przyjemna, chyba jeszcze nie jest zbyt oblegana, więc spodziewam się, że możecie znaleźć całkiem dobre deale na niektóre itemy, a tych itemów jest naprawdę dosyć dużo. Więc to jest tyle, przypominam o kodzie Mefju, żeby odebrać te pięć darmowych dolarów. Link macie w opisie, a my wracamy do materiału.
I try to don't die.
Wow, daję Xbox.
Okay, touch me first.
Dałem w sensie.
Lol.
Scout mid leży.
You kill scout, bro.
Nie trzeba już.
A K City mid, A K City mid.
X za późno.
Spaliłem dojazd. A, nasz wyszedł już.
A za późno ogólnie, nie?
Jeden mid, tunel jeden.
Lower one.
No, tak sobie chciałem przetestować bardziej, wiesz.
A, na, na dojazd. To nice one, to nice one.
Lower leży jeden. Ja tam mam psycha mocno pikuję.
I'm out long.
I smoke avant-garde.
Może w tych smokach jest nie idzie.
<laughs> In smoke.
Ja I knew it.
It's okay, it's okay, it's okay.
One mid.
Bomb.
Co, nie ma na tym?
Przy Xboxie jest gość.
A W P short, A W P short.
Be lower. I flash
Mhm.
Pusto jest.
behind you, green, flashing now.
Dobra, zostałem.
Ja się kampię jakby flash.
Oh, flashing behind you, orange.
Okej. No i co to?
I.
Ja pierdolę.
Nie, no po co? Muszę sprawdzić elo od niego.
Unluckiness. Nie dość, że jeszcze miał peskiwaka.
Myślałem, że to ten...
Po drugie mógł kałach, e, znaczy reload jeszcze zrobić.
trzy K ma.
Więc Glocka też mógł, no no.
Mógł lepiej zduelować. Tak paradoksalnie łatwiej jest przeciwnikowi trafić, bo ma punkt odniesienia do tej skrzynki. Bardzo małe miejsce, w którym może być przeciwnik.
No.
Więc w sumie lepiej spikować nawet z jego lewej. Mimo. Nie no, smok jest. On.
Mida, przez bramę.
On przeszedł, przeszedł.
Lower może być?
One B.
Czy nie?
Jest kar?
Nice.
One close more mid one. Short and close door one.
Jeden drzwi, no.
Dam smoke.
Przebieg. Leży.
Nice. One short, last coming from long.
C T?
Two left mid.
Ale będź tego.
Last city
C T teraz.
No, byń straszny.
up.
Bo jest C T cały czas, nie patrzyli.
Z Greka też byniu. Dwa bynie.
Daj smoła, zero. Ja spalę już to.
Za sześć ja dałem.
Dobra.
Daję jednego flesza na razie.
Dobra, ja mam... Molo mam.
Możesz się dobrego...
Close long, close long.
Dobre gaszenie możesz. Jest, no. Bóg, Bóg był.
Dobrze, że ten bóg jest, kurwa.
I winda.
Leży winda.
Idę z tobą, Greku, jeszcze.
Nie wiadomo gdzie last. Może być Gandalf nawet, short.
Ja do respa idę już.
Dobra.
Zabijam.
<laughs> C T, C T połowa.
Dwóch
C T
One.
chyba był. Jeden chyba C T, drugi B był.
Maybe take my op. Yeah.
Ale dostał go.
Flash left for me. I try. Uh, I try to kill.
Okej.
Flash left.
Mamy B.
Trzy, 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 dwa, trzy.
Ja nic nie widzę. Zostałem przez
I have B.
I'm white.
smoka.
I hit.
You smoke? Okay.
Yes, but I'm smoked.
Take your time, yes.
tunnel.
I will cover.
Ja podchodzę od bramy.
Tunnel.
I smoke.
Mid do B.
Hope.
Oh.
Jeden leży. Jeszcze jeden C
Obi.
Poczekaj na aż wybuch.
T.
No Greku zabijamy.
Jeszcze jeden C T. Oj, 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 oj.
Dwóch, dwóch.
Dwa H P mam.
Pas puszowo, tak mi się wydaje.
Może być, no.
Muszą grać.
No ale jeden leży.
I tak oto wbiłem, panowie, trzy tysiące elo. Yeah.
Uuu.
Że charytatywny jakiś.
Agaj, lol.
Co Agaj, kto to?
E, no tam, nie wiem, po pięćdziesiąt sto widzów miał streamer ruski. Coś tam strzela chyba, ale... O, dwadzieścia pięć average pewnie strzela coś. Snajper.
Mindego się nam zajął. To chyba duo B zagramy.
No. Ale ktoś klapsa dał. Nieźle.
To u ciebie było?
No na pewno umie, no.
Był rekord.
Nie wiem, ja puszkę otwieram, to może u mnie.
<laughs> No puszkę.
No, no.
<laughs>
Ale jak klaps, no naprawdę. Takie chupsz.
Z Niemcami to samo. Jeden połowę jeszcze ma później.
Jak ja w plecy ich biję, ej.
Co to się stało? Ty byłeś na ich plecach.
Ja nie wiem, oni zapomnieli, że ja istnieję chyba.
Nice.
I go ubiły już zaraz.
Pod heavenem na pewno był, nie?
Okej.
Two donuts splitting A, guys.
No.
Splitting A. Hello, guys on B.
Jest down.
Zamknij mordę.
Shut the fuck up.
Ja umieram.
I mean, I see you shifting. Jesus Christ, man.
Yeah, I heard one there.
Both donuts.
Jest tu, jest tu blisko.
Puszczaj się. Jeszcze jeden.
Paka. Last side, lewo.
Chowaj, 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 chowaj. Zaraz razem spikujemy.
Dobra. Ja sp sprawdzę może?
Jeszcze nie.
Nie strzelił nic.
Jeszcze nie. Słyszę go.
Jest no. Ale mnie kusi one tapa dać.
Dawaj teraz, dawaj teraz.
Dobra, trzy, cztery.
Nie ma.
Schował się.
Jest site za skrzynką.
C T jest.
Ja patrzę górę pik mida.
Dobra, dobra.
Nice.
Teraz leci dziwne trochę.
Nie widziałem nic.
I don't see.
Out, guys.
Uh,
Under, under you mid. Under, mid. Under you mid. Under you.
Ostatni.
Last mid.
Okay. Krócę sobie B.
Przed top midzie bardziej był.
sorry.
I'm gonna push this one.
Ja go zaraz zmutuję.
No, you do the same move as your teammate, man. It's shit, it's shit.
I both of shut the fuck up.
Ja go mutuję. On już w ciągu trzech rund powiedział
Man, you talk too much, I mean.
I want to check if there
Just
chyba z pięć razy.
is bomb.
like that. You want me to voice zero and you do the same and we just play?
Yeah, yeah, yeah.
Yes?
Just, <laughs> just, just
<laughs>
Ja już to zrobię, mam go w dupie, ty.
you can die. Niesamowite, że goście coś gada, że pakę sprawdzam, czy jest.
One more B.
Just report, report, report.
Mam, mam. Leci.
No on wszystko kradnie. Może być jeszcze Kabi.
Dwóch.
Jeden B mi wszedł. Ja ginę.
Idę, idę.
O, one B.
One side.
No.
Cave.
Okej.
Nie.
Był smash tu.
Ja pierdolę.
Cztery side. On okienek.
Jeden hit.
No.
Unlucky, no.
I, I can play it.
Bo chyba nikogo nie było.
Dwóch low jest.
Wszedł w ogóle.
Nie, do save'a to grasz, nie?
No tak, tak. Przyszedł sobie w wyspę. Zmutowałem go.
Zielone, y, cłaja? Czy zielonego? A, to mnie zmutował, spoko. Cave leży.
No ja teraz się.
Nie! Dobra. Debil.
E, może być banan zielony, nie? Tak co.
Jeszcze jeden.
Mam banana.
On side. Jeszcze jeden rzucił smoła.
On robi. Hmm.
Szybko okno puszę. Musisz, musisz, musisz.
Muszę?
No już chuj.
Już chyba C T jest.
It should be B.
No, może być.
Nie.
Jeden, jeden, jeden.
One C T out A.
Dwóch, dwóch.
Buff.
Trzem? To mój.
Dwóch, bo
No.
ten A K miała drugie. Snajper chyba z lewej.
No. <laughs> Lol.
Ale szczur.
Wiecie, że ten Malek to jest jeden z tych dwóch prawdziwych Maleków?
Nie.
On jest w grupie wąskiej z Jaxem i z innymi Francuzami.
Oj, zalatowałem.
Easy, easy.
Nie wiem, czy
Let's go, let's go.
Nice.
I can flash.
Jeden blisko.
Close one.
I Cave'a zaszwaliście czy nie?
Yy, chyba.
No nieźle.
O. O.
Był... No, default był.
Przy rampie.
Nice.
Nice.
Idę do ciebie.
Dobrze. Co dam smoka?
Mid wyjechali, wyjechali. Donat już jest.
I flashuję, co?
Jest już A, jest już A, jest już A.
To górą można tam, nie?
Brawo, jeden.
Ilu?
Jeden. Donat był. Blisko miałem, leży.
Cofnąłem. Do mnie idzie.
To ostatnie.
Teraz tak, ja se palę tu. I dasz mi flasha zaraz. Palą się jeden.
Przyjechał, dwóch.
Bielot.
Tu dałem Polaka na rampę, ale i tak przebiegli przez Polakę i tylko jednego spaliłem za dwadzieścia w pięciu.
Mm. Ale to pewnie za głęboko. Ja to opracowałem tak, żeby lewy plus prawy na wysokość murku obok.
No, no.
I jak wybiegasz z shorta po prostu od razu.
Ah.
Dobra, to jedziemy rampę.
I dropped randomly to the green.
You can play seven.
Flash jakiś ty?
Oni dali sło? A nie ty.
Nie widzę tu nic.
Co za?
Under heaven.
Pod heavenem jest.
Nie wiem, czy flash.
Patrz mi już, chwyć mi heaven. Ja patrzę przed B.
I'm not checking A, they can be my already.
Cwaniak, baiter camper.
Już.
A nie, jednak to Galil jest.
Co dać mi flasha na mida?
One main, one main.
Chcę dać.
No daję, proszę.
I P on mid.
Poleciał. Zakręt.
A, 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 one, one on A, one on A, I'm low. Last one on A.
So.
Tylko temple patrz. No może biegać.
C T, na pewno jest C T. Jest C T.
Może za... A nie.
I check him, you can.
No kit, no kit.
No już safe.
O, cztery head dostałem.
Co, dajesz smoka za bez?
Tak, I can smoke A, let's go A, jump out. Leci raz.
Jeden donat, jeden donat. Czekam na smoka. Okej.
Jest.
Xbox, Xbox. Temple.
Leży ten. David.
Słyszę.
Leży.
Temple jeden był.
One more city.
Dwóch C T. Jeszcze jeden.
No, no.
Last time?
Powinien być, tak? Tak, jest smoku, smoku.
Smoka. Dobra.
To nasz dał ten smoke, tak?
To ja, no.
Idę tu. I tak mam low.
Nic nie, znaczy nic nie było słychać. No.
Coś tam powiedział Zej, ale co? To nie wiem. Nie wiem.
Zostań tam. Dobra. Patrzę cię heaven.
Donat leży.
Ej, w lewo. Jest lewo, Digl.
Idę A w takim razie.
Mhm. Strona.
Donat.
Donat.
Poszedł po kałach.
Lewo okno jest chyba.
Daję mu szysunie. Nie, sysunie.
Przesuwałem.
O!
O, lewo był.
Był, był.
O.
To widziałeś go, czy co?
No, wiem, wiem, nie ta ściana, nie ta ściana.
Nie, nie.
Bo już na W H nie rozróżnia troszkę jeszcze.
Ta radar hack i wiesz, nie łapał mu radar, po prostu widział tam na końcówce czerwoną kropkę i nie wiedział, gdzie dokładnie.
Ta, ta.
Tak było.
I potem udaje, że nie ma tych haksów.
Ta.
Rzucić wam ten cave?
Respekt. Tak.
Ale dawno nie rzucałem. Skracza czy nie, Matthew?
Nie, nie, ja na oko.
Heaven puszuje. Heaven up. Halo?
A smoke był, nie? Dwóch, dwóch.
Tak,
One more heaven.
Jeszcze jeden.
dobrze, trafiony był, no. Heaven jeszcze W P.
Idę do nich.
Wiem, wiem.
O, pięć donat jeden. I'm already behind safe. I don't know.
Backside, backside.
No i pff,
Z tego molo ci piknął.
Jest inside one.
heaven jeden.
Dostał ode mnie.
Nie widziałem go.
O, widzieli nas.
Nie ma problemu, nie ma problemu.
Krótko mid chyba podchodzę.
Ta, ta. Jest.
Tu?
Nice.
I heaven. Heaven.
Nice.
One B, one B. Close, donut, close.
Mm.
Ale to
Jest za donatem cały czas.
Tak, ale tak, tak. Mm.
Ah.
Dobra, gram bez głowy i niczego.
I don't feel lost
Na entry gdzieś pójdę.
Tu może. Za palakiem gram.
Odsuń się może Bożydar, ja zagram. O nice.
Nice. Cave'a raszuję.
Jeszcze. O, jest.
A...
Heaven leży. No to cave.
Nie ogarnąłem, że jesteś ze mną w sumie.
No.
Donata wupa po głowie, po głowie z Galila jest.
No to B gram. B jeden, nie?
I okno.
I kret.
I ostatni, a po głowie z Galila, bez, he, bez hełmu.
B clear.
Nie siadł.
Lagi masz?
Dzikus jakiś, ja pierdolę.
Czy ja miałem laga?
Zahakowało, no.
Już drugi raz, dlatego się dziwię. Co myślałem, że oni tak dają.
On pakę bierze do Donata, lipa.
Hmm. Patrzę sobie rampę. Ja się palę, ale patrzę heaven już.
Prawda?
Jest heaven?
Masz.
I think cave, not sure. Not sure.
Przyjechałeś. Są to może być teoretycznie.
Czeka na mnie. Trzy godziny stoję i...
Ostatnia runda. No K D musi się zgadzać przecież, nie? Myślałem, że Malek jeszcze umrze. Szkoda.
Greku, idź sobie ogarnij ten smoke na cave teraz.